Być może trudno w to uwierzyć, ale czekaliśmy prawie 10 lat. Furiosa, saga Mad Max, teraz już saga Mad Max, jak sam tytuł sugeruje, będzie filmem opowiadającym o Furiosie, takim origin story, który rozgrywa się przed wydarzeniami znanymi z Fury Road, czyli po polsku Na drodze gniewu.
Tak, no i oczywiście dotyczy bohaterki, którą w tamtej odsłonie grała Charlize Theron. Tutaj będziemy przypatrywać się wszystkiemu temu, co było zanim wydarzyło się na Drodze Gniewu. Dosłownie, bo właściwie ostatnia scena tego filmu mogłaby być początkiem Fury Road.
I trudno tutaj, przy okazji recenzowania tego nowego filmu, uniknąć porównań z Fury Road, bo tamten film tak mocno zaznaczył się w świadomości kinomanów. To był swego rodzaju film ewenement. Dosłownie adaptacja tego hasła jazda bez trzymanki. Wskakiwałeś do tego filmu, oglądałeś niesamowite rzeczy i do samego końca trzymało to wszystko w napięciu. Więc było pytanie, co GeorgeMiller zaproponuje nam w kolejnym filmie, czy będzie to powtórka z rozrywki, czy odleci w jakieś zupełnie inne rejony. Tym bardziej, że cała seria Mad Maxa to są filmy, które są ze sobą raczej luźno powiązane. Każdy jest trochę czymś innym, każdy ma nieco inną strukturę.
Ale rozgrywają się w tym samym świecie.
Tak.
To na pewno jest już na plus Furiosy, że dostajemy dość sporo informacji, które rozszerzają nam świat.
Oj tak, to jest jeden z moich ulubionych elementów, zdecydowanie.
I nawet jeżeli pewne miasta czy krainy, tak to nazwijmy, zostały wspomniane w poprzednich filmach, to jednak tutaj dostajemy dużo więcej informacji o tym, jak one funkcjonują, jak są od siebie zależne i kto nimi dowodzi.
Frakcje. Mhm.
Ten film będzie dotyczyć dosłownie całego dorastania Furiosy i tego, jak ona się znalazła w ogóle tam, gdzie się znalazła. I faktycznie taką strukturę narracyjną ma ten film. I tym różni się od Fury Road, bo tutaj mamy chronologiczną narrację, ale epizodyczną.
Przerywaną kolejnymi rozdziałami. Każdy segment dotyczy nieco innego, powiedzmy, okresu w życiu Furiosy. I ta pierwsza godzina, kiedy tak naprawdę nawet jeszcze nie mamy Ani Taylor-Joy na ekranie, tylko mamy młodszą wersję, która zaskakująco blisko jest tej Ani Taylor-Joy. Wielokrotnie się łapaliśmy na tym, że jak oni znaleźli tę dziewczynkę, że ona wygląda tak dobrze.
No, filtrami.
Potem okazało się, że oczywiście tutaj wchodzą jakieś efekty komputerowe i tak dalej, więc między innymi dlatego działa to tak dobrze, no ale efekt pozostaje. I to, o czym powiedziałaś, czyli że ten film rozbudowuje ten świat, że nadaje dodatkowych kontekstów do tych wszystkich rzeczy, które w Fury Road działały, nawet bez tego kontekstu, to jest z jednej strony olbrzymia zaleta, bo ten świat jest fascynujący, jest pociągający i są w nim niesamowite rzeczy. Natomiast z drugiej strony mam wrażenie, że im bliżej jesteśmy tego Fury Road, tym jest gorzej. Na swój sposób.
Ja powiem wprost, mam podstawowy problem z tym filmem taki, że bardzo dobrze mi się go oglądało, ale nie czułam w nim takiego napięcia, jakie było przez całe Fury Road.
Mhm. Mhm. Takiej stawki. Oj tak.
Być może dlatego, że zwykle z prequelami mam ten problem. Okej, może być bardzo interesujące patrzenie na to, jak ta postać się rozwija, skąd się w niej biorą pewne rzeczy, pewne motywacje, gdzie to ma źródło, ale wiemy, do czego to prowadzi, jeżeli oglądaliśmy poprzedni film. Tutaj jednak oczekiwałabym, po historii samej tej bohaterki, z którą jesteśmy od jej lat dziecięcych, że dostaniemy, jeśli chodzi o relacje z innymi ludźmi, trochę więcej jej emocjonalności, a nie tylko akcyjnego działania wobec.
I jest to na swój sposób uzasadnione fabularnie też, że ona wyzbyła się tej emocjonalności.
Nie chcę... Trochę tak, ale z drugiej strony wiemy, że ma bardzo mocną relację z jedną osobą, a trochę nie dostajemy powodu. I rozumiem, bo ten film w ogóle i tak już jest długi, ale to jest kolejny film, po którym ja mam poczucie, że film jest jednocześnie za długi i za krótki.
Tak. To jest totalnie to.
No nie wiem, być może to jest tylko kwestia mojego odbioru, ale kiedy poznajemy Jacka i tak, i cała ta sytuacja się rozwija i przez to w ogóle Furiosa stanie się tym, kim jest, to tutaj brakuje mi czegoś więcej niż dwóch porozumiewawczych skinień i wielkiej sceny akcji.
Pretorian Jack. Z jednej strony mi brakuje, a z drugiej strony doceniam to, że ponownie tutaj wykorzystuje się właśnie ten taki minimalizm fabularny, że nie musimy jakoś specjalnie dopowiadać tych postaci.
No tylko, że właśnie, w jednych przypadkach dopowiadamy, w innych nie.
I to jest problem.
I to jest niespójne tutaj, moim zdaniem oczywiście, bo być może wy zauważyliście coś, czego ja nie widziałam.
Mhm. W moim odczuciu jest to taki film pełen sprzeczności. Z jednej strony proponuje nam zupełnie coś innego niż ostatnim razem, z drugiej strony jest niebezpiecznie blisko tego, co dostaliśmy ostatnim razem. Jest w takim rozkroku. Z jednej strony nie chce specjalnie dużo ekspozycyjnie rzucać nam, żeby rozwijać ten świat, robi to właśnie obrazami, ale z drugiej strony pojawiają się takie dialogi, które jak krowa na rowie tłumaczą nam, na czym to wszystko polega.
Tak! I to dosłownie z dwóch stron konfliktu.
Tak. Z trzeciej strony mamy tę kaskaderkę, te wszystkie pościgi i to, jak ten film wygląda ogólnie w obrazku, bo wygląda fantastycznie. Natomiast mamy tutaj zaskakująco dużo takich momentów, takich scen, które są ewidentnie podrasowane komputerowo albo w zasadzie stworzone w całości za pomocą komputerów. I są to często takie obrazki, które jednak troszeczkę rażą w oczy w zderzeniu z całą tą resztą, z tą kaskaderką i z tym wszystkim, co jest namacalne.
Okej, no to ja tutaj akurat będę po drugiej stronie, bo one mi zupełnie nie przeszkadzały.
Mhm.
Miałam tę świadomość, że pewnych rzeczy fizycznie zrobić i tak nie możesz. No pal licho, ile to pieniędzy by na to poszło, ale byłoby to po prostu niebezpieczne.
Zgadzam się.
Zgadzam się, natomiast szczerze powiedziawszy, mnie to uderzyło najbardziej w jednej z takich scen, w których nie było to aż tak potrzebne. Można to było zilustrować nieco inaczej, czyli jest jedna taka scena w Cytadeli, gdzie zaczynają ci wszyscy War Boys latać na łańcuchach i podbierać różne pojazdy. Widziałem tam po prostu kilka różnych płaszczyzn efektów specjalnych, że mamy na froncie tutaj postać na łańcuchu, green screen, potem jakieś dymy, potem kolejne i tak dalej, i tak dalej.
Burzę piaskową.
I to jest mój problem nie dlatego, że to mi w jakiś sposób przeszkadza i burzy jakąś imersję, że ten świat jest jakiś sztuczny i w ogóle, tylko w zderzeniu z Fury Road. Po raz kolejny tam takich scen było relatywnie niewiele, które po prostu mi doskwierały. Także widzę, ale tutaj mi ten komputerem mi tak zajechało, tak niepotrzebnie.
Bo jest jeszcze jedna różnica.
No.
Przynajmniej w moich oczach Fury Road jest dużo bardziej odważne kolorystycznie. Mam wrażenie, że ludzie się strasznie spieli na to, że Furiosa na tych pierwszych zwiastunach była taka pomarańczowa i że został ściągnięty jednak ten efekt takiego przekoloryzowania aż.
Mhm.
A ja chyba go lubię.
On był widoczny w kilku scenach w zwiastunach, szczególnie wtedy, kiedy pojawiały się także dodatkowe napisy, które płynęły razem z bohaterami. I one nadawały ten taki efekt sztuczności, jeszcze już abstrahując od warstwy kolorystycznej. I mam wrażenie, że to trochę tak zburzyło obraz tego filmu w oczach wielu odbiorców, natomiast już w samym filmie, kiedy nie masz porównania pomiędzy jednym a drugim, czy to jest nieco mocniejsza saturacja, czy też lżejsza, film się jak najbardziej broni pod kątem wizualnym.
No ja nie mówię, że nie, mówię po prostu o moich preferencjach.
Mhm.
Że miałam poczucie, że tam we Fury Road to po prostu jak się ścierał jakiś pomarańcz z zielenią, to
I dużo tam było takich mocnych kontrastów, właśnie na przykład sceny nocne były całe niebieskie, natomiast oświetlenie było takie jaskrawo żółte. Tutaj takich pomysłów inscenizacyjnych i kolorystycznych jest również cała masa, natomiast nie wszystkie one stoją moim zdaniem na tak wysokim poziomie jak Fury Road i być może to jest kwestia właśnie tych problemów jakichś produkcyjnych, zakulisowych, może zabrakło trochę czasu na postprodukcję. W każdym razie tamten film wydaje mi się tak bardzo spójny estetycznie i wizualnie, natomiast tutaj pojawia się kilka zgrzytów, które gdzieś tam potrafią tak wyciągnąć cię z tego obrazu na moment.
Tak, i mam też poczucie, no ja wiem, że przez cały czas porównujemy tutaj, ale trudno tego nie robić.
No nie da się uciec.
Ja w ogóle bardzo lubię finał tego filmu i uważam, że on ma mnóstwo świetnych pomysłów na poszczególne sceny. Natomiast miałam chwilami poczucie, że w każdą z tych świetnych scen ja muszę wchodzić trochę od początku.
Tak, to był mój olbrzymi problem, bo mamy tutaj ten podział na akty, na rozdziały I faktycznie przez to też między innymi wytraca się to tempo, że każdy rozdział rozpoczyna się od jakiegoś takiego przystanku. Musimy na nowo zbudować okoliczności, w których znalazła się Furiosa.
Musimy ci widzu pokazać, w którym miejscu jest teraz bohaterka, jaki ma status.
Mhm. Każdy z tych rozdziałów ostatecznie się jak najbardziej broni i zaczyna być interesujący.
Tak.
Pojawiają się bohaterowie, którzy jakby kolorują nam ten obrazek. Wspomniałaś o tym Pretorian Jacku. Uważam, że to jest w ogóle fantastyczna postać.
Tom Burke.
Tak, wcześniej przecież ekranowała matka Furiosy, którą widzieliśmy przedtem w Anyone But You i najwyraźniej mamy nową gwiazdę wschodzącą.
Super. Australijską, no. Zrobiła cały ten wstęp tak naprawdę.
Plus oczywiście młodsza wersja Furiosy, bo tutaj też ta dziewczynka, z tego co wiem, to ona chyba w Gnieździe Pająka grała ostatnio i teraz no oczywiście ma tutaj te efekty dodatkowe i wiadomo, ale to działa, to bardzo dobrze działa.
No ale ciekawe, ciekawe. Tak, i w ogóle no my tego nie zauważyliśmy w ogóle na początku, więc to już jest chyba dowód, jak dobrze to działa.
Mhm.
Ja trochę nie byłam przekonana co do Chrisa Hemswortha, bo mam takie, jak go ktoś dobrze poprowadzi, to on potrafi.
To on potrafi.
A tutaj się zastanawiałam i muszę przyznać, że wypada naprawdę świetnie. Jest i komiczny, i tragiczny, i przerażający.
Raz, że akcent, dwa, bardzo specyficzna barwa głosu i to mogłoby nie zadziałać, ale moim zdaniem w przypadku tej postaci, która musi być taka wygadana, która musi mieć całą masę ludzi, którzy pójdą za tą postacią w ogień, to absolutnie działa.
Która wszystko swoją gadką załatwia tak naprawdę.
Tak.
Kurczę, no to chyba był dobry wybór jednak.
No.
Natomiast jeżeli chodzi o samą Anię Taylor-Joy, to powiem tak, nie pokazała mi nic, czego już u niej nie widziałam.
Mhm. To jest solidna kreacja, natomiast nie wybijająca się jakoś niesamowicie.
Tak. Nie.
Myślę, że Charlize Theron zrobiła na mnie większe wrażenie w Fury Road.
Tak.
Zdecydowanie.
Ale no być może to też jest kwestia cały czas tego kontrastu, że my już znamy tę Furiosę ukształtowaną przez wszystkie traumy, które przeszła.
Mhm. I wiemy, do czego to zmierza. I to też jest... Problemem tego filmu jest to, że on nas...
Przez prequelem.
Że jest prequelem to raz, ale że on na samym początku oferuje nam mnóstwo nowych rzeczy, mnóstwo znakomitości, a potem właśnie im bliżej jesteśmy tego Fury Road, tym więcej pojawia się elementów znajomych, które już nie są aż tak zaskakujące. I mamy...
I już wiemy zupełnie, że za chwilę będzie to i to, bo musimy dojść do tego i tego.
Tak. Trochę moim zdaniem niepotrzebnie, bo gdybyśmy zostali w tym odjechanym świecie z samego początku, kiedy kilka motocykli rozrywa czyjeś ciało na strzępy, kiedy mamy scenę rodem z teledysku Soundgarden, gdzie ktoś wisi na krzyżu i jest taka czerwień dookoła, to wszystko to są takie obrazki, które się wwiercają.
Natomiast później się to troszeczkę porzuca na rzecz deseru, czyli poezji rozpierdolu po prostu.
I umówmy się, są tutaj takie sceny, które są takim Fury Road w pigułce. Dochodzą tutaj dodatkowe zabawki, dodatkowe sposoby na to, jak zatrzymać jakiś pojazd. Mamy tutaj jakieś paralotnie, jakieś spadochrony i inne tego typu rzeczy. To wszystko też urozmaica ten obrazek, który widzieliśmy już wcześniej.
I w ogóle robi wrażenie po prostu.
Ogromne wrażenie.
I nawet ten rydwan znowu wyciągnięty z Imperium Rzymskiego, bo przecież chłopy myślą cały czas o Imperium Rzymskim.
Absolutnie kocham tego typu pomysły. No to jest jeden z takich pomysłów jak ten gitarzysta w Fury Road.
Tak.
To są wszystko wspaniałe rzeczy i ten film wygląda trochę tak, jakby był jakimś takim zaginionym dzieckiem lat 80., jakby był adaptacją jakiegoś mocno odjechanego komiksu science fiction rodem z magazynu Heavy Metal.
Tak.
Takich rzeczy współcześnie się już nie robi i pod tym kątem uważam, że należy docenić to, że jeszcze ktoś próbuje, ktoś daje pieniądze na taki projekt i że to działa na swój sposób.
Aczkolwiek tutaj podobno były jakieś niesnaski pomiędzy Millerem i wytwórnią. I no być może sporo wyleciało z tego filmu, ale z drugiej strony jak ktoś by miał puszczać 4-godzinny film teraz, to nie wiem.
Mhm.
I tak Furiosa fatalnie sobie radzi w box office.
To jest bardzo przykre, bardzo smutne,
Ale Fury Road na dzień dobry też nie zaliczyło jakichś niesamowitych wyników z tego, co pamiętam.
ale wciąż pozostaje najlepiej zarabiającym filmem w całej tej serii.
You let us die! You promised to help us!
I to jest właśnie taki film, jak powiedzieliśmy, pełen sprzeczności, bo możemy sobie tutaj kręcić nosem, narzekać na mnóstwo zabiegów, mnóstwo właśnie tych takich też skrótów fabularnych, bo pojawia się ich tutaj kilka, zdecydowanie, szczególnie kiedy Furiosa się ukrywa i w sumie nikt jej nie szuka później przez lata. Whatever. W każdym razie to wciąż jest dobry film. Ja uważam, że warto na ten film przejść się do kina.
Jak najbardziej. Ja myślę, że on w ogóle super może być w tym 4DX, bo tam to może trząść fotelami co chwilę. My widzieliśmy w IMAXie, więc nie wypowiem się na temat innych formatów.
I w tym formacie zdecydowanie polecamy, no bo film jest wizualnie, jak zwykle oczywiście wysmakowany.
Tak. Natomiast w tym filmie jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Ten motyw, bez spoilerów, narratora. I uważam, że z tym motywem można było się dużo bardziej pobawić i właśnie to mogło pozwolić na to, żebyśmy poznali historię inną niż się spodziewamy. Bo my wiemy, jaki jest jej koniec.
Że można to traktować w kategoriach powiedzmy jakiejś legendy, jakiejś jakiegoś mitu.
Mitu Furiosy.
I to super, bo każdy z tych filmów trochę taki był, że niby mamy ten wspólny świat, niby mamy postać Mad Maxa, ale za każdym razem z innej strony podchodzimy do tego tematu. I świetne są też takie elementy powracające, które właśnie są gdzieś w tle, typu motyw tego pluszowego misia, typu motyw pestki, które właśnie powracają przez cały film. I to mi każe wierzyć, że no był tutaj zamysł na to, jak to strukturalnie ma wyglądać, natomiast ja po prostu nie jestem fanem tego kierunku, który obrano. I uważam, że na poziomie konceptu nie do końca to wszystko było przemyślane.
Ja uważam, że Na poziomie ostatecznego wywalania rzeczy.
Mhm.
Poszło coś nie tak. I dobra, kontrowersyjnie, ale powiem to.
No.
Uważam, że ta historia mogłaby być serialem. I wtedy uważam, że gdyby dano nam więcej wariacji tego samego wydarzenia, przez to, że ludzie sobie to powtarzają, bo przecież nie istnieje pismo, nie istnieją gazety, nie istnieją media, tylko na przekazach ustnych cały czas bazujemy, to moglibyśmy mieć taki wielogłos.
Mhm. Tak. Ja powiem tak, ja uważam, że ten film robi jedną rzecz znakomicie, czyli to jest ta kwestia ta światotwórcza. To znaczy on nam tak mocno rozbudowuje to, co myśleliśmy o tym świecie, że teraz, niezależnie od tego, czy GeorgeMiller będzie kontynuował swoją przygodę z serią Mad Max, będzie można odbijać w bardzo różne rejony. I czy to będzie komiks, czy to będzie serial, czy to będzie gra wideo.
Gra.
Hello, Hideo Kojima, może jednak? Czy cokolwiek innego. To jest świat, który tętni życiem, paradoksalnie. To jest świat, w którym można niesamowite historie jeszcze opowiedzieć.
I ja czuję też, że Miller chce je opowiadać.
Mhm. No już coś tam pobąkiwał, że chciałby jeszcze coś zrobić. I po Fury Road to chyba były ze trzy różne pomysły, że Furiosa miała być na początku animacją, że miał być Mad Max Wasteland jako kolejny film, potem to się wszystko pozmieniało. Ja myślę, że tam w tej machinie, w tej głowie jest jeszcze miliard pomysłów. Pytanie, czy przy takich zarobkach, przy takim zainteresowaniu, że hej, Mad Max bez Mad Maxa tak naprawdę, Furiosa, czy mnie interesuje prequel i w ogóle, w ogóle, czy jeszcze będzie w ogóle na to przestrzeń w kinie hollywoodzkim? Czy dostaniemy kolejny film w sadze Mad Max? Trudno powiedzieć, ale chociażby z tego powodu, że ten film nie do końca tak sobie radzi, jakby chciał, ja naprawdę mówię wam, idźcie do kina, przekonajcie się na własnej skórze, czy to jest coś dla was. Bo też słyszałem takie głosy, że na przykład ktoś, kto się odbił od Fury Road i stwierdził, że no to był film, w którym jadą i wracają, whatever, whatever. Tutaj te osoby mogły być dużo bardziej zaangażowane, bo jednak jest tutaj dużo więcej tych szczątków historii, z których układa się narracja.
W ogóle, jeżeli nie widzieliście Fury Road, albo średnio już ten film pamiętacie, to sądzę, że Furiosa może wam siąść lepiej.
I myślę też, że oba te filmy będą świetnie się sprawdzać w przypadku takiego double feature, podwójnego seansu, gdzie oglądamy pierwszy, kończy się i wskakujemy od razu w drugi, bo w zasadzie tak te filmy są skonstruowane.
Tak.
My trochę skonfliktowani, wy pewnie też, na pewno będą głosy bardziej zadowolone i mniej zadowolone. Dawajcie znać w komentarzach, zbierzmy to wszystko do kupy i wyciągnijmy z tego jakąś średnią. W każdym razie zostawiajcie swoje opinie już po seansie pod tym odcinkiem. Od nas to wszystko.
Oczywiście, jeżeli chcecie napisać o jakichś spoilerach, to oznaczcie wcześniej, że jest tam spoiler. My nawet nie rzuciliśmy żadnego spoileru względem Fury Road, a moglibyśmy to zrobić.
No to prawda. Tam dużo. A w ogóle może byśmy sobie teraz odpalili Fury Road.
Myślałam o tym od razu po wyjściu z kina.
No i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Do zobaczenia w następnym.